Sięgnie?
Dobra.
Jeszcze?
Dobra.
Musisz od drzewa. No to akurat przy drzewie, żebyś się zmieścił, to przyczepą, nie? Bardziej w moją stronę jedź, nie? I powoli, nie szybko, powoli. Powoli, nie?
Pójdą?
No, no.
A ja nie wiem, czy ja tu przejadę. Kurwa, po...
A, no to, to dawaj.
Ty! Słuchaj! Zrób tak, żeby piłka była luźna.
No.
To luźno to piła przyjechać do tego, tak?
No właśnie, bo nie tak.
Dobra.
Okej.
I tam na górce staniesz i gitara.
Nie, to nie ma szans w ogóle, tam, tam wyjadę, to tu się nie będę. O, nie, no to kurwa, to
Będziesz na YouTubie. No, także... O, kamerka brudna była. Ale to nic. No Edi nie dba tą kamerkę, zawsze obiektyw brudny. Nic nie widać było pewnie, ale mam nadzieję, że było też. No i co? Jedziemy na pole i przy okazji pomogliśmy sąsiadowi już drugi raz. Pierwszy raz arbusem. Arbus wtedy sam wyjechał, ale teraz to, co porobił arbus te kolejny, no to już średnio. Także mieliście akcję z <laughs> wyciągania sąsiada. No takie akcje to są, no, zdarzają się. Rzadko, ale się zdarzają. Mam nadzieję, że się podobało. Ależ ta sześćdziesiątka to szła jak dzik, jak dzik w żołędziach, proszę państwa, jak dzik. O! To jest moc. Szkoda, że nie pomyślałem, nie włączyłem wcześniej kamerki, no ale dobra, dobre tyle. Kotletem się musicie zaspokoić, ziemniaków nie ma. <laughs> A my lecimy talerzować. Ale się tu żurawi narobiło. No i w końcu talerzujemy. To, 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 to zaniedbane pole bardzo, bardzo zaniedbane, no niestety. Jest jak jest. No, warunki były takie, że może się przespało. Przespało się te pole, ale tak, czekaliśmy na wapno. E, później przyszła zima. No już mówię, jak już rozsialiśmy wapno, akurat skończyliśmy siać wapno i przymroziło, minus dziesięć. I znowu mówimy. W styczniu znowu też nie było jakoś, no czekaliśmy wtedy na wapno, mówię, no bo bez sensu talerzować i później znowu jeszcze raz talerzować, bo przyjdzie wapno, to poczekamy na wapno. No i poczekaliśmy na wapno, gdyby nie wapno szybciej, to by było szybciej.
Siemanko, wiosna, wiosna radosna. Zobaczcie, lecimy. I nawozik, i wapienko. Po szybach daję. <laughs> O, o. Trochę szybciej. I dajemy na kukurydzę, proszę Państwa. I nawozik, sól potasową, kali, a i wapienko. No niestety, nie udało się tutaj, nie udało się tutaj tego, wcześniej tego zaaplikować, bo czekałem na wapno. Miało być zmulczowane, ale musimy to najpierw rozwieść, naprawić mulczera, bo się zepsuł. Dlatego nie jest ścięta. Miało być ścięte, bo mówię, te przymrozki były fajne. Okazało się, że łożysko siedło. No i po robocie. I po robocie, ale dzisiaj piękny dzień, proszę Państwa. Ja nie mogę, normalnie super, pięknie. Normalnie wios wiosna, mamy luty. Luty, początek lutego. Gorąco się zrobiło, że ho, ho. Dobra, to my lecimy. Ale ładny na zachód.
Tam koło tej kupy to tam tak na polu, nie?
No.
Tak, tak.
To zaraz po niego pojadę.
No to, to jest metr od tego, od...
No, to ja jadę, jadę po niego.
Gdzie ta kupa była, nie?
Ty, to może go tylko łyżką wezmę, nie?
No.
Hmm. No prawie wyszedł. Prawie wyszedł. Szmalił laczka jakaż miło. Tylko tutaj zakręt się pojawił. Gdyby nie ten zakręt, to by wyjechał. Hmm. To co to tak podniosło? Szczapa. No kolejki będą. Proszę państwa, dobra. Trzeba się bujać. Jakoś się trzeba się bujać i wyjechać stąd. Teraz tak, do przodu czy w lewo? W lewo to średnio. Tutaj, w tą stronę to tak średnio. Chyba do przodu. Tylko niedobrze. Bo już zacząłem skręcać. Zostawiłem sobie ten ostatni Ten ostatni zakręcik sobie zostawię na sam koniec. Wiedziałem, że to będzie najciężej. Praktycznie mało co R S M-u, dwieście litrów. Pomagałem sobie łyżką, no niestety nie nagrało się, kamerka zwariowała i nie chciała się włączyć. Nie było akcji. <laughs> Łyżką się ten, można powiedzieć, poddrapywałem. No ale tu już brakło. Dobra. No to co, próbujemy dalej wyjechać, nie? Tylko muszę was teraz... Dobra. Trzeba to jakoś zrobić. Do tyłu. A, idzie do tyłu, to dobrze. To jedziemy do przodu. Eee, dojdzie, dojdzie. No. Myślałem, że będzie gorzej. Musiał odpocząć. Zmęczył się. No i gitara, proszę państwa. Po robocie. Składamy łobuza i, i do domu. Gdzie tutaj? Was tutaj, gdzie was tutaj powiesić? Nie ma gdzie, muszę sobie jakieś przyklejać różne rzeczy. Dobra. O. Tak. O.
No i tyle. Pa, pa. Lecimy do domu. Mamy dziesięć trzydzieści i koniec z azocikiem w tym roku. Na zboża i te inne wszystkie produkty. Narka.